Janusz, jak ostatnio rozmawialiśmy, powiedziałeś, że nie narzekasz na nudę. To skąd jeszcze znalazłeś czas tutaj, żeby poprowadzić klub w lidze centralnej?
No wyzwanie, tak, a to jest Stomil Olsztyn, tak, czyli mój dom, to jest moje miejsce i jakby ja widzę ogromny potencjał w tym, żeby, żeby ten wynik sportowy poszedł w dużo lepszą stronę. Jakby widzę pracę, też ciągłość pracy, która została wykonana i też to wyzwanie jest dla mnie taka, ta, takim, taką satysfakcją za ten okres, który, który przepracowałem w ostatnich miesiącach i myślę, że to doświadczenie, które, które mam, postaram się wykorzystać i tą energię, którą mam, postaram się dać zespołowi.
Powiedz mi, czyli co, praktycznie chyba nic się nie zastanawiałeś, jak otrzymałeś tą ofertę pracy tutaj w Stomilu.
Nie, nic się nie, nie zastanawiałem, jakby merytorycznie podeszliśmy z zarządem tutaj do tych rozmów i myślę, że ten plan, który sobie nakreśliliśmy na rozwój tego zespołu, zarówno ze sztabem, jak i zarządem, jest, jest na dobrym poziomie i myślę, że będzie na dobrym poziomie, jeżeli chodzi o pracę, którą wykonamy, bo to jest kluczowe. Nie, nie chcę tutaj używać jakichś dużo, dużych słów, yy, mówić o wielkich rzeczach, bo mamy przed sobą mecz Stalowej Woli za parę dni i to jest kluczowe, żebyśmy się do niego odpowiednio przygotowali i aby wyzwolili taką energię, która pozwoli ten mecz wygrać.
Jakieś zmiany w drużynie, w sztabie szkoleniowym się szykują?
Znaczy sztab szkoleniowy w tym momencie pozostaje bez zmian. Myślę, że ten sztab pracował na, na odpowiednim poziomie, jeżeli chodzi o taką merytorykę i podejście do pracy, profesjonalizm jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie, więc pracujemy dalej i myślę, że wyciągniemy z naszej pracy bardzo dużo. Jestem, jestem tak naprawdę o to spokojny.
A w systemie treningowym jakieś duże będą zmiany w porównaniu tutaj, jak przyszedłeś do klubu?
To znaczy na pewno, jeżeli chodzi o model grania, nie, nie, nie planuję jakby ogromnych zmian, jednak te zmiany nastąpią, bo ja mam też swoją wizję, swoje, swoje nawyki, swoje jakie modelowe zachowania, które chcę prowadzić i których będę wymagał. To jest dla mnie kluczowe. Na pewno to zrobimy. Jeżeli chodzi o, o no, no wiadomo, takie aspekty czysto piłkarskie, czyli wykorzystywanie odpowiedniej przestrzeni, no to, to jest dla mnie kluczowe i widzę tutaj duży potencjał do tego, żeby, żeby to zrobić już w najbliższym meczu.
Czego się możemy spodziewać w meczu ze Stalową Wolą?
No na pewno dużej energii, jeżeli chodzi o zespół, wykorzystania potencjału, który, który chce jakby na nowo obudzić w tych piłkarzach odwagi podejmowania takich decyzji, na które dotychczas pewnie ich nie było stać, i zdjęcia odpowiedzialności, bo to odpowiedzialność zawsze biorę ja, a nie chcę, żeby ona usztywniała piłkarzy i żeby w tych kluczowych momentach, kiedy to piłkę trzeba strzelić do bramki, mieli otwartą głowę i szeroki kąt widzenia.